Siemanko, Hubert z tej strony, Uone. W tym filmiku chciałbym Wam przybliżyć nieco tajemnicy odnośnie silnika MID DRIVE, czyli centralniaka. W naszej marce mamy jeden taki model M T B z silnikiem centralnym znajdującym się tutaj, czyli centralnie pod siodełkiem. Jest to silnik bardziej skomplikowany w budowie aniżeli jego kuzyn znajdujący się w przedniej lub tylnej piaście, ponieważ napędza on cały układ przez szereg przełożeń, przekładni, łożysk oraz przez korbie i łańcuch, które pędzą po prostu tylne koło przez zębatkę. Tak więc jak pokrótce postarałem się Wam przed chwilą wyjaśnić zasady działania, jak można zauważyć, ten silnik jest bardziej skomplikowany, ponieważ zużywa więcej komponentów podczas swojej pracy, aniżeli silnik znajdujący się w piaście. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej odnośnie różnic między silnikiem typu HUB DRIVE i MID DRIVE, to zapraszamy serdecznie do naszego kolejnego dłuższego filmiku, w którym omówimy szczegółowo różnice pomiędzy silnikami typu MID DRIVE i HUB DRIVE. A tymczasem zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony, do e, obserwowania nas w social mediach i do zobaczenia.